Okay. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Perysa na bazie. Mamy kotkę do oczyszczenia szczypów energetycznych. Simone przekazuje wizerunek. Jest huk na bazie. Wszystkie zwierzęta, jakie mogły się pomieścić, te dusze zwierząt są. Wypełniona baza. Cieszą się, oczekują następnego towarzysza do oczyszczenia i zapraszamy kotkę Frania, hasło Elza. Frania. F R A N I A.
F R A N I A, ja?
Tak.
Gut, ähm, der Ekran, der ist orange.
Pomarańczowy ekran się ukazał, znaczy się, że są chipy energetyczne.
Okay, der Scan hat sich eingestellt.
I kotka już leży na stole, leży na boku.
Jetzt,
Skan wyjechał spod stołu. Perys poprosił o ciszę, cisza zapanowała całkowicie.
okay, es fängt am Schnäuzchen an.
I przez nosek kamera przejeżdża, kamera, ten skan.
Ja, jetzt äh, stoppt er schon der Scan.
Zatrzymał się od razu.
Und da, äh, auf dem Zahnfleisch oben auf der linken Seite liegt ein gelblicher Energie.
Yy, żółtawa energia po lewym, po lewej stronie do góry na dziąśle.
Die ist nicht aktiv, nimmt Peres weg.
Nie jest aktywna. Perys ściągnął chusteczką.
Jetzt läuft's weiter.
Skan poruszył dalej.
Jetzt sind wir in der Höhe schon von der Augen.
Na oczkach,
Jetzt kommen wir in die Höhe vom Gehirn.
na mózgu jest skan.
Jetzt sieht man die Öhrchen, jetzt stoppt es.
Na uszach skan się zatrzymał.
Da ist äh, in der rechten Öhrchen, da ist eine,
W, re, w prawym uchu jest energia.
da ist eine bräunliche Energie, die ist am Anschalten
Taka brązowa. Już jest aktywny program, mówi Perys.
und die soll halt es anfällig machen für Tiere, also in der Ohren.
I y, tworzy, also, y, zwiększa, y, to jest takie jak wygląda czarny brud w uszach, ale to są bakterie. I właśnie ten, ten program cały czas zwiększa.
Okay. Das nehmen wir jetzt die Helfer weg.
I już ściągają tą energię pomocnicy Perysa odkurzaczem specjalnym.
Okay, jetzt läuft's weiter.
Skan ruszył dalej.
Jetzt sind wir bei der, an, an den Schultern, bei den Vorderpfötchen.
Są na przednich łapkach.
Jetzt läuft's weiter, jetzt sieht man halt die Pfötchen, da ist nichts.
Nie ma nic.
Jetzt läuft halt weiter, jetzt kommen die Organe, werden sichtbar.
Teraz organy wewnętrzne są przeglądane.
Also das Herz ist frei, die Lunge ist frei, die Leber ist auch frei, der Magen ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Przewód pokarmowy nie ma nic.
Auf der Gedärme liegt nochmal so eine rötliche Energie.
Czerwona energia, taka nie całkiem mocna czerwonawa energia na dolnej, w dolnej części jelit.
Die ist nicht aktiv, die nimmt Peris weg.
Nie jest aktywna. Pery ściąga chusteczką.
Jetzt sieht man die Nieren, also auf der rechten Niere ist noch eine bläuliche Energie.
Niebieska energia na rechtę, na prawej nerce.
Ja, rechte. Die nimmt auch Peris weg, weil die ist auch nicht aktiv.
Nieaktywna, Pery ściąga chusteczką.
Okay, ähm, die Gedärme sind auch frei, die ähm, ja, Blase ist frei, das Geschlechtsteil ist auch frei.
Na pęcherzu nie ma nic. Na układzie rozrodczym nie ma nic.
Jetzt sieht man die Wirbelsäule auch, die ist auch frei.
Teraz na kręgosłupie skan. Nie ma nic.
Die Hinter-, Hinterpfötchen sind auch frei und der Schwanz ist auch frei.
Na tylnych łapkach nie ma nic. Teraz ogonek. Też nie ma nic.
Das Scan fährt wieder rein in den Tisch.
Skan wjechał pod stół.
Das Kätzchen sitzt auf dem Tisch und miaut.
Usiadła sobie kotka i miauczy.
<laughs> Und jetzt zeigt Peris ihm so runter.
I Perys pokazuje ręką, żeby zeskoczyła ze stołu i prowadzi do kryształu, żeby się naładowała specjalną energią.
Jetzt gehen wir zum Kristall. Jetzt setzt sich das Kätzchen vor den Kristall hin.
Usiadła sobie przed kryształem
Jetzt kommt halt eine ganze Palette Blautöne, wo in das Kätzchen reinfließt.
i w różne odcienie niebieski, niebieskiego koloru energia wypłynęła z kryształu i objęła kotkę i wnika do wewnątrz ciała.
Okay, gut. Jetzt kommt grad Pe-, äh, Tommy grad langsam auf uns zu.
I Tommy już podchodzi i czeka, aż energia cofnie się z powrotem do kryształu.
Jetzt hört der Kristall auf, also die Energie auf.
I już energia cofnęła się z powrotem do kryształu.
Das Kätzchen steht auf. Jetzt schmiegt sie sich um die Füße von Peris.
No i kotka podeszła do Perysa i teraz się tak przeciąga o jego nogi, ociera się o jego nogi.
Tommy kläfft.
Tommy dał znak, że już czas powrotu do połączenia się z ciałem i koteczek już odprowadzony do portalu zniknął.
Gehen sie grad zum Portal.
Bardzo się cieszymy, dziękujemy opiekunce zwierzęcia, że zadbała o to, żeby był oczyszczony z chipów energetycznych. Kochani, zostańcie zdrowi. Namaste. Hop, hop.